No nie pierdolę. Szósta godzina przesłuchania, a ty kurwa jeszcze nic z niej nie wyciągnęłaś. Jaćka, to jest poruta. No to już kurwa masz po premii.
Jesteśmy na Festiwalu Polskich Filmów Wisła w Moskwie, na którym odbędzie się pana retrospektywa, ale też zostanie pokazany najnowszy film, czyli Obywatel. To jest pytanie otwarcia, tak? Czyli jakie są pana oczekiwania? Mierzy się pan z widzem rosyjskim. Filmy robił pan na rynek polski. Czego się pan spodziewa?
Ja inaczej myślę. Ja myślę, że coś muszę oddać widzowi rosyjskiemu, który zawsze był mi bardzo przyjazny. Byłem wielkim orędownikiem festiwalu Wisła. To mnie ludzie pytali tutaj, jak pracowałem, przyjeżdżałem do Rosji, do Moskwy często po 89 roku i ludzie mnie co chwilę pytali, co się stało, dlaczego my nie możemy polskich filmów oglądać, które tak kochamy, lubimy i was, aktorów w tych filmach. I jak się stworzyła idea festiwalu Wisła, no to byłem ogromnym orędownikiem, bo tylko w ten sposób możemy być obecni wśród widzów rosyjskich, którzy ciągle bardzo nas chcą. I to jest przyczyna też, dla której tu jestem w tej chwili. Bardzo się ciesząc, że tak szeroka retrospektywa moich filmów od Seksmisji oczywiście aż po Obywatela tutaj się odbywa. Także to jest jakby oddanie tym widzom tego, czego oni od nas zawsze oczekują, chcą i za co nas lubią.
Film Obywatel, czyli ostatni pana film, w moim odczuciu jest filmem jak najbardziej uniwersalnym. Jakbyśmy jednak przełożyli na Rosję, to jaki tutaj mógłby być wspólny mianownik?
Powiem panu, że mam już troszkę doświadczeń z tym filmem, bo dużo za granicą go pokazywałem w ostatnich czasach i pokazywałem go również w krajach, które były dotknięte systemem, o którym ten film opowiada. Czyli pokazywałem na festiwalu w Estonii, w Tallinie. Pokazywałem go chyba miesiąc temu w Kijowie na Ukrainie. I dokładnie, aha, jeszcze dostałem wiadomość parę dni temu, że się zakwalifikował do konkursu w Cluj na Poka w Rumunii, na festiwal komedii. Czyli jest coś, że i słuchałem widowni na tych pokazach i w Kijowie, i w Tallinie. I jest coś, że ci ludzie rozumieją doskonale mechanizmy pokazane w tym filmie. Stopień absurdu, w którym żyliśmy.
Odczyfrowują to w sposób natychmiastowy. Ja bardzo lubię te pokazy i tu w Moskwie absolutnie muszę zasiąść na widowni i posłuchać, ale czuję, że będzie tak samo, że ci ludzie, którzy to przeżyli, którzy z tym mieli do czynienia, z systemem, o którym opowiada ten film, doskonale go odczytują i jego mało, nie tylko odczytują, że tak powiem, anegdotę kolejnych epizodów tego filmu, odczytują sens, poczucie humoru tego filmu, że to nas już dzisiaj śmieszy. Moje pokolenie, to cośmy przeżyli, już śmieszy. No chciałbym, żeby jeszcze młodszych też śmieszyło. Ale jak bardzo mi miło, że pan mówi o uniwersalizmie, nie mam takiego poczucia, bo też spotkałem się z wieloma reakcjami takimi, wie pan, nie bardzo rozumieją kontekst. Tak, takie też były. Odrzuty z festiwali, no weneckiego przede wszystkim, gdzie jestem znany, gdzie czekają na moje filmy. Sami mnie namawiali, żebym film zgłosił, a potem napisali mi list bardzo grzeczny, że nie bardzo widz włoski byłby w kontekście tego filmu zorientowany.
Panie Jerzy, jakby nie mogę nie zapytać w kontekście tego filmu i pewnej rzeczywistości, która się właśnie zmienia w naszym kraju. Gdyby miał pan teraz zrobić ten film, albo na przykład nakręcić drugą część.
No właśnie, jesteśmy po nocy wyborczej. Wie pan, ja zawsze mam dobrą wolę do wszystkich. I ja naprawdę wierzę, że tak jak dzisiaj ktoś napisał, przeczytałem w samolocie, że pan Andrzej Duda przestał być członkiem PiS-u. No bo został prezydentem. Ja chcę w to wierzyć. Mało to, co sam wczoraj jeszcze wieczorem w nocy słuchałem, mówił, że chce wreszcie tego, czego wszyscy chcemy, żeby podziały między nami zaczęły znikać. Trzymam za słowo. Trzymam za słowo. Prawda? Tylko boję się, żeby nie doszło do takich rozgrywek, które już dzisiaj gdzieś w komentarzach pisowskich polityków się przewinęły, że proszę, karta jest wyczyszczona, I teraz kto powie pierwszy nie, ten jest wrogiem. Ale jak ktoś będzie musiał powiedzieć nie, tak jak ja w filmie Obywatel, chciałem powiedzieć też, no słuchajcie, no nie możemy się zgodzić na pewne nasze wady. Ale ja jestem z was. To nie krytykuję z zewnątrz. Ja jestem jednym z was. Mało swoją twarzą świecę na tym ekranie. Jakby mówię o sobie, prawda? Więc dajcie mi prawo też do powiedzenia nie. Prawda? Także będę bardzo pilnie obserwował. Chciałbym, żeby ten młody polityk, dzisiaj teraz przeczytałem przed chwilą, że będzie najmłodszym prezydentem świata. No to jest duży walor. Proszę bardzo, niech mi pokaże klasę wyzwolenia się z partyjnego myślenia i z partyjnej dyscypliny i pokazanie swojej samodzielności. Z dużą ciekawością będę obserwował.
Panie Jerzy, no chyba możemy tak podsumować naszą rozmowę. Ja mam nadzieję, że nie trzeba będzie komentować tej nowej rzeczywistości na ekranie, która zainspiruje w sposób
Temat. To jest to temat dobry. Czasem może bardziej inspirujący niż tak, że wszystko idzie po gładko, prawda? Także ciągle, tak jak przystępowałem do filmu Obywatel z taką ideą, że w ciekawych czasach przyszło mi żyć, trudnych, niewygodnych, ale ciekawych, tak ja ciągle myślę, że mówię w czasie teraźniejszym, że ciągle jest to ciekawy dla Polski czas.